Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i zrobimy sobie w tym odcineczku coś, ym, coś, coś nad czym się zastanawiałem jakiś czas temu i mam ku temu możliwości, a jednocześnie jest to pomysł na odcinek bez jakiejś inwestycji. Tak naprawdę, bo szkiełko miałem wolne. Tutaj wszystko będzie naturalne. Jest to zbiornik y, wodny, po prostu akwarium, małe akwarium typu polskiego, jako polski staw. Jak na razie nie będzie tutaj żadnych rybek na pewno. Potem nie wiem, zobaczymy, pomyślimy. Tutaj mam już wsypane drobne kamyczki z, i trochę piasku z drobinkami drewna pod spodem. I taki kawałek chcę dać um, kory dębowej i myślę, że zrobię to po prostu w taki sposób, żeby to było, o, rozgarnę trochę do, do szkła i tak ponasypuję to trochę, bo to jednak może być wyporne na samym początku trochę. Szkoda, że nie mam jakiegoś większego kamienia, tak? To jest dość dziwne, bo mam dostęp do różnych takich dóbr, a jakoś nie widziałem podręcznie jakiegoś fajnego kamienia, który nie jest do czegoś innego potrzebny, więc po prostu trochę podsypuję. No jeżeli się będzie unosił, to niech się na razie unosi i niech nasiąka wodą. Takie kamyczki, więc w sumie to jest też taka pewna myśl, aby go trochę też tymi kamyczkami, ale tylko w sumie trzy takie kamyczki docisnąć, więc to dużej roli nie będzie grało, niestety. O, tak po prostu na razie niech jest, bo to trochę potrwa, zanim y, te drewno będzie na stałe tak y, zanurzone, więc w sumie z miesiąc musi tak być. O, jest ze mną też kawa w kubku w serduszka. O, jak ładnie. Ach. Dobra, kawa nie jest zła. Dobrze, że czarna. I teraz tak, moi drodzy. Plus tego odcinka, mimo y, warunków, jakie teraz mam, bo jeżeli oglądacie poprzednie odcinki, tak, słyszałem ten błąd, co ja powiedziałem w ogóle, jak to zabrzmiało, bo jeżeli, nieważne. Ważne, że jeżeli oglądacie odcinki, to wiecie, że teraz jest ciężej z nagrywaniem przez, y, przez y, przenoszenie, przez, y, przez to, że jestem w innym miejscu, y, że nie mam pomieszczenia na, jak na razie, na typowo nagrywanie i samą hodowlę. Niemniej jednak staram się być na bieżąco i odcinki wlatują regularnie. Przy tym jest y, jedna, jedna fajna sprawa, którą udało się jakoś tutaj ogarnąć. Mimo wszystko odcinek jest na statywie. Oświetlenie mam nadzieję, że nie jest najgorsze, choć nie jest to na pewno dobre oświetlenie. I wodę będziemy wlewać prosto z konewki, żeby też nie rozchlapywać. Jaką wodę tu mam? Wodę mam bezpośrednio ze stawu. Powiedzmy, że to jest po prostu Że to jest po prostu wszystko legalnie ogarnięte. Jest tutaj flora i fauna zestawu. I powoli będę to podlewał. Jeżeli wy będziecie chcieli bezproblemowo ogarnąć sobie też tego typu zwierzaczki czy jakieś roślinki, to będziemy po prostu w kontakcie i to... Ale będę miał już z domowych warunków, bo tutaj zrobię po prostu taką kwarantannę dla tych zwierzaczków, dla tego wszystkiego, żeby to tak z miesiąc co najmniej, żeby to z miesiąc co najmniej stało bez żadnej jakiejś tam ingerencji typu karmienie jakimś ślimakiem yy, innych zwierzaczków czy coś tego typu. Na razie żadnego karmienia, potem to może być również karmówka w postaci ślimaków, nie będzie z tym problemu żadnego. A się rozmywa, poprawiam, zaraz poprawię, bo teraz nie ma sensu, widzę. Ale jest mała wyporność tej kory wbrew pozorom, bo ten kamyk w tym miejscu to trzyma. Więc spróbujmy to jakoś ustawić. To będzie bez grzałki, bez filtracji zbiornik oczywiście. Będę starał się ten zbiornik utrzymywać oczywiście bez pijawek. Nie chcę tutaj hodować pijawek, bo będą mi wyłaziły. Tak poza tym nie widzę jakichś większych przeciwwskazań do tego. Najgorsze byłoby to, że po prostu by mi wyłaziły stąd. Po krótkiej przerwie jestem i jestem zadowolony z tego, co przyniosłem. Dlaczego? Już mówię, już prezentuję. E, tak, korę po pierwsze mogę w ogóle zaraz ugnieść, ale tu akurat taką plątaninę wierzby płaczącej wziąłem. Zrobiłem z tego takie korzenie, zarośla podwodne. Coś, na czym będą mogły rośliny osiadać, ślimaki, takie tam, takie tam elementy naturalne, które w wodzie występują, bo i często i gęsto praktycznie cały czas spotykamy, jak jednak gałęzie idą na dno. To jest w naturze naprawdę bardzo powszechne. O. I dobra, jakoś tak to zróbmy na razie. Jak to będzie gdzieś wystawać, to w sumie nie będzie jakiś specjalny problem, zwłaszcza jak to będzie na środku wystawać. O, no i to niech będzie takie coś na razie. Choć wygląda to na razie dość yy, banalnie. Teraz tak. E, oprócz tamtego gatunku ślimaka e, był taki jeszcze inny, nie pamiętam dokładnie nazwy, to było coś na ry.
W każdym bądź razie był jeszcze jeden gatunek ślimaka tam i była jego jedna sztuka. I co prawda tego ślimaka łowiłem, tego ślimaka trafiałem bardzo często, to tamtego drugiego nie mogłem trafić. I zauważyłem dorosłą parkę tego właśnie drugiego gatunku kopulującą. Także no idealnie, moi drodzy, idealnie. O, biorę tą parkę. Akurat teraz to jeden bardziej, a w sumie. I, i plum do wody. Się unosiła tak na wodzie podczas kopulacji. Dolewamy wody ze zwierzaczkami. Ale będę miał problem z przenoszeniem tego potem trochę, nie? O. Załoga niech tutaj wpada razem z wodą. Wody samej czystej to ja może trochę odleję gdzieś do kwiatów, bo jak będę tak dolewał, to zaraz będę miał tutaj mały albo nie mały problem. Roślinki sobie zarosną trochę i za pewien czas zrobimy aktualizację, pokażę wam, co tu się zmieniło. Bo jak dla mnie to jest dosyć ciekawy projekt. No i coś fajnego do popatrzenia, jak coś sobie stoi na półce, rusza się w wodzie, coś innego niż kwiaty na parapecie. I resztę dolewam tutaj. I się kończy woda. Jest tutaj wszystko, są różne ślimaki i najróżniejsze drobne istoty żyjące w naszych stawach. Już widzę, jak podróżują, akurat tutaj ciężko pokazać, obniżę statyw. O, obniżony. Chociaż cały czas mógł być na tej wysokości, co prawda. O. Rozłożę go trochę i pokażę wam tutaj. Pokażę wam tak, zmienię ostrość. O, nawet możemy przestawić to troszkę. Stawiamy tryb makro, niestety musi dojść typowo flashem. Tryb makro na odległość. Spróbujemy jednak bez flasha.
Dobra, ręcznie będziemy dopasowywać po prostu ostrość. Myślę, że to lepsze jednak od tego makro. Tutaj te dwa kopulujące ślimaki. Dużo się dzieje. Tak naprawdę e, ciężko mi to tutaj pięknie pokazać, ale w teorii sama woda, w praktyce naprawdę dużo ruchu, dużo życia stworzeń. Ale to jest sam początek, to się musi wszystko rozwinąć, rozbujać. Może kogoś bardziej będzie ciekawiło, co dalej wyjdzie z takiego odcinka, z takiego rozwoju sytuacji, z, z tego akwarium. O, ślimaczki się poruszają. A ja Was zapraszam również na inne poprzednie i następne odcinki, w których będę pokazywał różne inne rzeczy i akwaria, i terraria, giełdy. Na, naprawdę najróżniejsze możliwe rzeczy, co tylko przyjdzie do głowy. Tutaj możecie zostawić łapeczkę w górę bądź w dół, subika, komentarz, najlepiej komentarz, bo oceniacie, mówicie, co myślicie, pokazujecie jakieś swoje pomysły, myśli, opinie, wszystko co chcecie powiedzieć, pozdrowić. Ja Was zapraszam dlatego do komentowania, bo tam się najlepiej inter... mamy najlepszą interakcję ze sobą oraz w grupie ptaszniki DinoSpiders, także zapraszam wam, Was również na grupkę, także łapka, subik z dzwoneczkiem, tam będzie komentarz, wiadomo, na dole filmu, grupa, w której się łączymy razem. I to tyle ode mnie. Hej!